Woohoo! No to mamy nowy rok, 2014. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, moi drodzy. Tutaj już pokazują w telewizji Nowy Jork, Times Square. Ludziska szaleją, cieszą się. Na dworze słychać jakieś fajerwerki. Tutaj macie Times Square. Musiałem ściszyć telewizor, bo by mi YouTube zablokował z powodu praw autorskich do muzyki. No ale mamy nowy rok. My tutaj sobie siedzimy z żonką przed telewizorkiem. Jemy sobie zakąski, przekąski różne. Pies jest tutaj. Winston ma w nosie, śpi w kącie. No i tak to wygląda. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego. Ten rok będzie lepszy niż poprzedni. Jestem pewien. No i mamy 2014 rok rano. Rano 2014 rok. Zobaczymy, jak on wygląda, co się dzieje. Tutaj mamy stół gotowy na obiad noworoczny. Będziemy później jeść. Jak widać, jestem w piżamie. I tak będzie przez prawie cały dzień.
And the guy walks in and sees all these guys with very ruddy complexions, and he just simply says, "Y'all look like a bunch of lobsters."
W telewizji pokazują paradę w Filadelfii. To się nazywa Mummers Parade.
You have the Meehans and the Youngs and the McMullins and the McLaughlins. They are quite a group, and they take rehearsing very seriously.
This is nice. I say this year is a celebration and salute to our U.S. military.
It's wonderful.
At all branches, Army, Navy, Air Force, Marines, Coast Guard, anyone in ROTC training, you name it, they're saluting them today.
Co oni tutaj mają? Jakąś...
I've been doing this for 35 years, so they're looking at this as a way to celebrate too.
Tutaj, żeby oddać honory tym, którzy służą w wojsku.
I think there's going to be a little chant in here too, like the Army drilling or marching chant. I don't know what I've been told. And then you go on from there.
Oh, that's neat.
Yeah, we'll see what they say.
A little great humor there.
Patrzcie, czy komandosi wysportowani.
These might be the only gold Army boots in existence.
Patrzcie.
Patrzcie, tutaj komandosi zostają leczeni przez pielęgniarki. I już są uleczeni. I już mogą dalej walczyć. Patrzcie, jakie śliczne te pielęgniarki są. Widzicie? Tak to właśnie tutaj jest. I już gotowi są do boju znowu. Żołnierze. Pięknie, nie? Pielęgniarka śliczna i żołnierzem się pocałowała i wszyscy się cieszą. Biegają wszyscy, cieszą się. Tutaj też komandosi jacyś się cieszą, bo jest nowy rok. O, proszę, jacy komandosi. Nieźle, co? Ja też kiedyś byłem w takiej paradzie. Tylko że ja brałem udział w paradzie Święta Dziękczynienia. To trochę inna była rzecz. Tutaj są jacyś motocykliści, tak zwani. Widzicie? Idą motocykliści poprzebierani. Tańczą pięknie. Tańce ludowe. I mamy imprezę. Szkoda, że muzyki nie mogę nagrać. Patrzcie, jacy szaleńcy. <laughs> Tak właśnie wygląda nowy rok w Filadelfii. Impreza na całego. Patrzcie, jak dużo ich jest.
It was a takeoff of Sons of Anarchy, and Mike Ginnimer does a great job. He's our captain. He's the best. We put a lot of time in, and he does a great job.
And let's give a quick pan to all the guys over here and ladies, the amazing job they're doing. Again, Sons of Finnegan, Finnegan New Year's Band.
What's that?
Happy New Year to you.
Happy New Year to you too. Happy New Year.
And happy
Days, it goes anywhere from about 200 to 700 to 800.
Patrzcie tam, co jest. Widzieliście to?
Are you kidding?
Yeah, wait till you see Froggy Bar when they come.
Wow. I remember them last year.
Oh, a proposal right in front of our eyes.
Oh, oh,
And she said yes.
that is so sweet.
Właśnie się zaręczyli.
That's so cute. God, what if she'd said no?
A patrzcie tam, uwaga.
Embarrassing.
Widzicie tam?
<laughs> Awkward moment.
Co to za flaga?
No, but this was Great. Well, congratulations.
Polska flaga.
What a great year this is going to be for them.
Well, if we can find out their names, and if we can find out, because I did not recognize them, and if we can figure all that out, we'll get that to you folks and let you know.
I think Pierre should be the best man at their wedding.
That is such a great thing.
I'm actually a licensed minister in one of those mail-away churches for $3. And I actually married a couple in Berkeley, California once. I don't know if they're still together.
Are you for hire?
I don't know if it was legal either.
All right. Here we go. This is Oregon. Let's enjoy.
Dobra, trochę to przyciszymy. Ale widzicie, tak to właśnie wygląda. Mały dzieciaczek zasuwa. Tu jakaś kobieta, czy ktoś z polską flagą tam był. Wielka małpa. I taki czad, nie? Ogień się pali w kominku. Choineczka zapalona. Zbliża się czas obiadku. Właśnie zobaczymy, co tam w kuchni się dzieje. Tutaj nam się gotuje, zobaczcie. Patrzcie, jakie pyszności nam się tu gotują. Mniam, mniam. Będzie dobre, będzie dobre. Wieczorem usiedliśmy z Winstonem przy kominku, wspominając miniony rok i próbując odgadnąć, co przyniesie nowy. Wspominaliśmy różne wesołe i smutne chwile z minionego roku. Myślałem o tym wszystkim, co mi wyszło i o tym, co mogłem zrobić lepiej. Każdy z nas odnosi przecież sukcesy, jak i porażki. Wydaje mi się, że zawsze będę czuł pewien niedosyt, jeśli chodzi o moje osobiste osiągnięcia. Jest wiele rzeczy, które chciałbym móc zrobić od nowa i lepiej, ale są też takie, z których jestem zadowolony.
Ostatni rok nauczył mnie wiele nowego, jeśli chodzi o moją pracę. Poznałem świetnych ludzi, bez których udziału trudno byłoby odnieść sukces. Poznałem też ludzi, bez których sukces ten można by było osiągnąć o wiele łatwiej. Wszystko ma swoje dwie strony, jak wiadomo. Czuję, że jestem gotowy na następny krok. Jest pełno rzeczy do poprawienia i ulepszenia. Mówię tutaj o sobie samym. Chciałbym skoncentrować się bardziej na rozwoju i zdobyć nowe kwalifikacje. Kto wie, może nowy rok przyniesie jakieś niespodzianki. W końcu odkąd zacząłem tutaj pracować, co miało miejsce 2 lata temu, moja pozycja zmieniła się bardzo korzystnie dla mnie. Dzisiaj mogę wpisać w moje resume wiele nowych sukcesów i nabytych umiejętności. Głęboko wierzę w to, że ludzkim przeznaczeniem na ziemi jest ulepszanie samego siebie i ciągłe uczenie się. Nie mówię tutaj tylko o kwalifikacjach zawodowych, ale o życiu. Jesteśmy tutaj, aby poznawać otaczający nas świat, siebie nawzajem, to, co jest blisko nas i to, co jest wysoko ponad naszymi głowami. Wspaniałe jest to, że dane nam jest patrzeć, słuchać, dotykać, smakować, jednym słowem doświadczać życia na tak wiele sposobów. Życie mamy tylko jedno i szkoda byłoby je zmarnować na szukanie różnic i zwad, na czym często każdy z nas czasem się łapie. Kto nas będzie pamiętał za 100 lat? Czy zostawimy po sobie jakiś ślad? I czy będzie on pozytywny? Czy to, co po nas zostanie, to jedynie kupka pyłu? Nie mówię tutaj, że każdy z nas ma od razu dokonywać jakichś niesamowitych odkryć czy dokonań. Chodzi o prostą zasadę w życiu, polegającą na pragnieniu wniesienia czegoś pozytywnego do życia innych. Sprawienia, że ta przygoda, zwana życiem, będzie bardziej pozytywna dla tych, co doświadczają ją razem z nami lub będą ją doświadczać, gdy nas już tutaj nie będzie.